Dzisiejszy konkurs jest rzeczywiście wyjątkowy. Jest to czwarta edycja konkursu powiatowego pod patronatem Starostwa Powiatowego w Radomiu i pana starosty Waldemara Trelki. Jest to konkurs różańcowy, cykliczny, który skupia wszystkich uczniów, którzy posiadają orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego z powiatu radomskiego. Konkurs zyskuje coraz większą popularność. W tym roku napłynęła ogromna ilość prac. Państwo mogą zobaczyć, to jest ponad 120 prac. Wybraliśmy najlepsze, chociaż nie było to łatwe. Jury obradowało owocnie i na dzisiejszej gali mamy laureatów, finalistów i wyróżnionych konkursu, z czego się bardzo cieszymy.
Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być.
Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda.
Kocha bliźniego jak siebie samego.
Cieszę się, że w tych, nie chcę być niesprzyjających, ale niełatwych czasach Państwo głośno mówicie o Bogu, głośno mówicie o różańcu i że jesteście z tego dumni i że czerpiecie z wiary siłę. Naprawdę cieszę się. Czwarty raz, za każdym razem coraz więcej chętnych, coraz więcej ludzi zaangażowanych w różaniec, coraz więcej wokół tego, nie chcę być tematu, ale tej modlitwy i tego zbliżenia się do Boga jest. Którzy zrobiliście pewne prace związane z różańcem, mieliście swój pomysł, żeby nie powiedzieć swoje natchnienie. I dziękuję, że zaangażowaliście się Państwo, że wspieracie dzieci, a one wspierają Was.
Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być.
Kto się nawróci, ten się nie smuci. Każdy święty chodzi uśmiechnięty.
Tylko nawrócona jest zadowolona. Każda święta chodzi uśmiechnięta. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty Może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Nic nie potrzebuję, zawsze się raduję, bo święta załoga kocha tylko Boga. Nic nie potrzebuję, zawsze się raduję, bo święta załoga kocha tylko Boga. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być.